To, że jest Pani położną, to nie jest pierwszy wybór Pani życia, prawda? Zmieniała Pani zdanie w trakcie pobierania edukacji.
Tak, dlatego, że moje technikum to było technikum gastronomiczne, więc za miłowania jestem kucharką. A druga profesja, chciałam zostać dietetykiem. Natomiast życie pokierowało mnie w taki sposób właśnie, że zostałam położną.
Jest Pani zadowolona z tego wyboru?
Jasne, nigdy tego nie żałowałam i cieszę się bardzo z tego, że jestem położną, dlatego że mogę towarzyszyć kobietom w tym pięknym, wyjątkowym dniu, wspierać je.
Dlaczego?
To są niesamowite emocje dla mnie, dla kobiet, więc i, i mężczyźni, którzy współdziałają razem z partnerką. To jest niesamowite być w, w tym pięknym dniu, naprawdę takim ważnym dniu dla nich.
Mówi Pani, Pani Agnieszko, o jednym dniu, o tym najważniejszym dniu, czyli o przyjściu na świat dziecka. Ale przecież ta praca z kobietami i mężczyznami, z rodzicami, to nie jest jeden dzień, to trwa parę ładnych miesięcy.
Tak, y, przygotowuję też pary do porodu, tak? Prowadzę szkołę rodzenia, ale prowadzę też swoje zajęcia, y, warsztat w domu, y, gdzie przygotowuję ich razem, tak? Więc y, ta więź się tworzy między nami. Oni, oni bardzo często do mnie piszą, jak y, czegoś potrzebują, y, jak są po porodzie, wysyłają mi zdjęcia swoich dzieci i siebie, więc to jest naprawdę bardzo miłe i y, to jest dla mnie bardzo ważne, bo wiem, że moja praca przynosi y, efekty i też, y, że jednak nie jestem taką y, osobą, o której y, da się zapomnieć, więc mają gdzieś z tyłu głowy, że ojej, urodziliśmy, musimy wysłać do pani Agnieszki zdjęcie czy informację, że już urodziliśmy, jesteśmy po i że nam się udało, tak jak sobie wymarzyliśmy.
W jaki sposób się tworzy taką właśnie więź z pacjentką, czy też z podopieczną?
Myślę, że dobrym słowem i nie wiem, wydaje mi się, że jeśli jesteś dobrym człowiekiem, to to dobro do ciebie wraca, bo ja staram się być bardzo empatyczną osobą, pomimo tego, że też mam gdzieś z tyłu głowy, przychodzę do pracy, mam swoje problemy rodzinne, to zostawiam to trochę za drzwiami i przychodzi kobieta, oddaję jej całą siebie. Czasami mam wrażenie, że bardziej mi zależy niż kobiecie, ale no, taka jest moja praca, tak? Ale naprawdę myślę, że, że to, to rzutuje na tym, na to, jak one mnie odbierają.
Mówi Pani o tym, że nie przynosi Pani domowych, rodzinnych problemów do pracy. A czy jest czasami tak, że zabiera Pani pracę do domu?
Bardzo często niestety. Ja, ja nie umiem tego oddzielić, e, dlatego że to są takie emocje i te dobre, i te smutne, ale oczywiście na szczęście więcej tych szczęśliwych. E, Nie da się tego, przynajmniej ja tego nie potrafię rozgraniczyć, tak? Bo jak się coś zadzieje, to my niestety nie mamy w Polsce opieki psychologa, e, więc muszę gdzieś to wyrzucić. Niestety workiem Do bicia jest mój mąż. <laughs>
<laughs> Pani Agnieszko, wspomniała Pani o tym, że towarzyszy Pani rodzicom w dniu narodzin dziecka, że to jest wspaniały moment. Czy to jest rzeczywiście najważniejszy moment? Czy może najważniejszym momentem jest właśnie to poczucie zbudowania relacji, zbudowania zaufania, a może jeszcze ważniejszy jest ten moment, kiedy spotyka Pani to urodzone przy Pani dziecko gdzieś tam po paru latach?
Ja myślę, że wszystko. E, dlatego, że e, prowadzenie porodu to nie jest tylko tak, że stanę sobie i przyjmę poród, absolutnie. E, żeby doprowadzić do tego porodu, naprawdę potrzebujemy czasami bardzo dużo e, czasu i też zaufania, bo jeśli ona nie, nie będzie się czuła ze mną swobodnie, to, to też nie pójdzie w dobrym kierunku, więc ta, to budowanie relacji, jak ona wchodzi na salę porodową, przedstawienie się, prosta rzecz, pukanie do drzwi, ja zawsze to robię i może komuś się podobać albo nie, ale to jest jej sala. Ja uważam, że to jest jej pokój, prywatny pokój, więc różne rzeczy mogą się zadziać tam. Mogą się przytulać na przykład z partnerem, całować. Nie chcę, żeby ktoś ją, ktoś ją widział, więc zapukając jest informacja, o zaraz ktoś wejdzie do sali, mogą się o, o rozłączyć. Więc to budowanie relacji, przywitanie e, e, dzieciaka, to wszystko się łączy, a najbardziej cieszy mnie właśnie to, jak spotykam za kilka lat. O, dzień dobry Pani Agnieszko, nasz synek ma tyle i tyle lat i oni mnie pamiętają. I pamiętają, jak miałam na imię, nazwisko, bo to też się bardzo rzadko zdarza, żeby kobieta pamiętała przy porodzie, która położna była i która przyjęła dziecko na świat.
Dzieci też Panią poznają?
No dzieci niekoniecznie, bo są malutkie, natomiast rodzice opowiadają im, to jest bardzo miłe, że ta pani przyjeżdża na przykład do ciebie po porodzie, opiekowała się tobą, czy przy tej pani przyszedłeś na świat, także czy przysz-, przyszłaś na świat, także naprawdę to jest bardzo miłe.
Wydaje się, wydawać by się mogło, że jeżeli chodzi o kwestię porodu, o kwestię przygotowania do porodu, to w zasadzie od kilku tysięcy lat nic się nie zmieniło, ale przecież wcale tak nie jest, bo Pani jest tego najlepszym dowodem, że trzeba cały czas być na bieżąco, trzeba cały czas się kształcić, bo cały czas pojawia się coś nowego.
Nie. Tak, zresztą nasz zawód obliguje nas do tego, żeby po prostu cały czas się kształcić, bo ta wiedza, z którą wyszłam ze, studi- ze studiów, a to było już kupę lat temu, nie, wcale nie jest, nie obowiązuje teraz, także to wszystko się zmienia. Dlatego ja kształcę się, szukam kursów takich, które mi pomogą w pracy. Pomimo tego, że to nie jest narzucone, że tak powiem, odgórnie, niektóre są, ale takie kursy, które mi pomogą pacje- przy pacjentce, pomogą przyjąć ten poród, sama ich szukam i sama się doszkalam.
Jedną z rzeczy, która mnie zafascynowała, kiedy czytałem sobie Pani biogram, to aromaterapia.
O!
Zastanawiam się, jak aromaterapia może pomóc biednej, rodzącej kobiecie, która cierpi z bólu, żeby tego bólu poczuła mniej.
To jest właśnie tutaj bardzo złożony proces, dlatego że zapach naprawdę ma, jest, jest bardzo zapamiętany w mózgu.
Ja zawsze opowiadam kobietom, jak przygotowuję do porodu, jak sama się oparzyłam, jak miałam sześć pięć lat, nie pamiętam tego okresu. Pamiętam, jak mój tata jeździł ze mną do ośrodka zdrowia i one mi przykładały jakiś specyfik do klatki piersiowej, bo tam się oparzyłam. I ja nie wiedziałam, co to było, mój tato też nie wiedział, co to, co to było. E, przyszłam na praktyki na onkologię, weszłyśmy do zabiegowego i ten zapach mi po prostu wróci, wrócił mnie do tych wspomnień. Nie wiedziałam, co to za specyfik jest. I od tego momentu, jak wyszłam na salę, na, na onkologię, tam się dowiedziałam, że to był akurat ten lek i ten zapach niesamowicie mi utkwił w pamięci. Więc ten zapach, który ona ma przy porodzie, potem będzie szedł z nią do końca życia. Bo ona będzie pamiętała na przykład, że miała tą pomarańczę, który mi się na przykład dobrze kojarzy, bo kojarzy mi się ze świętami. I ten zapach będzie szedł z nią i przywracał jej dobre wspomnienia. To tak samo jak z piekarnią. Jak wchodzicie do piekarni, czujecie piękny zapach, to wam się też dobre wspomnienia. Ja lubię w ogóle pieczywo, więc dla mnie to też jest bardzo miły zapach. Więc ten zapach, ta aromaterapia ma bardzo duże znaczenie. Mało tego, są takie olejki, które mogą przyspieszyć akcję skurczową, więc to też ma działanie na poród.
Wspomnieliśmy Pani Agnieszko o aromaterapii, ale to nie jest przecież jedyny kurs, który Pani skończyła po to, żeby lepiej służyć pacjentkom, żeby lepiej służyć dzieciom. Tych kursów ja naliczyłem co najmniej kilkanaście.
Tak.
Czemu one służą?
Po pierwsze, po to, żeby właśnie pomóc kobiecie urodzić, tak? Żeby pomóc dzidziusiowi przyjść na świat. Bo pamiętajcie, że noworodek, znaczy dzidziuś nie jest bierny w porodzie, on też pokonuje jakąś trasę, tak? I dla niego to jest naprawdę duży stres. I dobrze, że dzieci nie mają pamięci, bo gdybyśmy wszyscy urodzili się i mieli tą pamięć z porodu, to wszyscy by mieli traumę. Także to, czy z tego się trzeba cieszyć, tak? Ale na przykład właśnie aromaterapia, chusta rebozo, która jest niesamowita. Nie sądziłam, że kawałek w cudzysłowie szmaty <laughs> może tyle zrobić, dlatego że rozluźnianie chustą rebozo naprawdę bardzo dużo, dużo daje przy porodzie. Spinning babies, czyli układanie, przekładanie pacjentki, uciskanie, żeby też jej pomóc i pomóc też rodzącemu się dzidziusiowi. Naprawdę dystocja barkowa to jest po prostu przypomnienie też informacji ze szkoły, ze studiów, tak? Poród do wody też ma swoje prawa i każdy też powinien taki kurs przejść. Pozycje wertykalne, tak jak powiedziałam na początku, my wychodząc ze studiów mamy jeden poród w pozycji na plecach, więc żeby przyjąć poród w pozycji wertykalnej, czyli innej niż leżącej, no należy zrobić y, też kurs, żeby wiedzieć, jak pomóc, gdy się coś wydarzy. Także tych kursów jest y, naprawdę sporo. Y, na pewno y, nie zaprzestaję, bo teraz idę na chustonoszenie. Także to też mnie kobiety y, o to proszą, jak nosić y, dzidziusia w chuście już po, po porodzie.
To ucieknijmy na chwilę jeszcze od pracy i wróćmy do domu. A podobno Pani sens życia to jednak wcale nie jest praca.
No nie, mam dwóch synów, y, których bardzo kocham i tak naprawdę dzięki... Przepraszam serdecznie. I tak naprawdę dzięki nim toczy się moje życie.
Nie udało mi się urodzić naturalnie, natomiast każde cięcie, które było, naprawdę przeżyłam to w taki sposób, który sobie wymarzyłam. Także życzę każdej kobiecie, żeby znalazła tą swoją drogę do porodu. Czy to będzie cięcie cesarskie, czy to będzie poród siłami natury. I żeby miała o nim naprawdę piękne wspomnienia i żeby wracała do nich z uśmiechem i z miłością.
Spotykamy się, Pani Agnieszko, dzisiaj nie bez przyczyny. Tym takim bezpośrednim powodem jest wyróżnienie, które Panią spotkało. Niezwykłe wyróżnienie. Jest Pani, jak się okazuje, najlepszą położną w regionie. Jak Pani to odbiera?
Jestem bardzo zaszczycona i cieszę się niezmiernie, dlatego że e, naprawdę dużo walczę o kobiety. Walczę o standard opieki okołoporodowej, żeby w każdej e, szpitalu, czy żeby każdy chciał respektować. Dlatego, że kontakt skóra do skóry jest bardzo ważny. E, jeśli chodzi o karmienie, jest najważniejszy. Jeśli to zostanie zaburzone, to potem rzeczywiście te kobiety mają problem z karmieniem. Z karmieniem. Po cięciu cesarskim, kolonizacja florą bakteryjną matki, to też jest bardzo ważne, żeby dać matkom prawo wyboru, ja chcę rodzić. W jakiej pozycji? Bo to nie jest narzucone. My wychodząc ze studiów rzeczywiście znamy tylko jeden mechanizm porodu w pozycji leżącej. Żeby przyjąć taki poród w innej pozycji, naprawdę dużo mnie to kosztowało i pieniędzy, i wytrwałości w kursach, żeby mieć odwagę przyjąć poród na przykład w pozycji kolankowej czy w pozycji bocznej. Dlatego, że tego nas niestety nie uczą na studiach. Także naprawdę cieszę się bardzo, a najbardziej się cieszyłam z tego, bo nawet przeczytałam ostatnio komentarz, ile sobie wykupiłam głosów. No niestety w tym konkursie nie da się wykupić głosów, więc te kobiety, które rzeczywiście uważały, że chcą na mnie zagłosować, zagłosowały, a tak naprawdę u nas na Facebooku szpitalnym wszystkie komentarze to są praktycznie trzy czwarte kobiet, które miałam do czynienia teraz dziesięć dwanaście lat temu. Nawet jedna kobieta do mnie napisała, że pamięta mój zapach, a ja mam perfumy jedne i te same. Jak się doczepię do czegoś, to ja sobie po prostu to ciągnę cały czas. I ona mówiła nawet, że wychodząc ze szpitala kupiła ten sam zapach perfum i do tej pory ich używa. Także to jest niesamowite, naprawdę.